Witam Was już po raz czwarty na moim kanale. Już czwarty odcinek, czwarty vlog w tym roku. Dość nietypowo, z mojego domku Was witam. A czemu? Słuchajcie, żeby nie rozciągać, żeby nie gadać niepotrzebnie o jakichś tam wielu rzeczach, czego ja też na filmach za bardzo nie lubię. Konkret i tyle. Słuchajcie, miał być to kolejny film, super film z mega ilością karpi, z mega ilością brań. Pojechałem specjalnie, dlatego wybrałem staw, gdzie chciałem się odkuć, jakoś odczarować ten sezon, gdyż gdzie nie pojadę, odczuwam coś takiego, jakbym po prostu mijał się w tym roku z karpiami. Po prostu nie trafiam na pogodę, nie trafiam na porę żerowania. Coś w tym roku nie idzie. Zresztą dużo czytam postów innych karpiarzy i w sumie nie tylko ja tak mam, że coś jakoś w tym roku mijam się z karpiami kompletnie na zasiadkach, więc postanowiłem pojechać na staw, gdzie tych karpi powinno się nałapać, tych karpi jest mnóstwo, populacja, no nie ma szans, żeby tam czegoś nie wyciągnąć. Przy okazji udało mi się zorganizować wypad wspólnie z moją całą rodzinką, aż 4 pokolenia, zaczynając, jak tutaj widzicie, od lewej strony mój dziadek Stanisław, od którego jakby całe wędkarstwo w naszej rodzinie się zaczęło. To on, wychowanek wód augustowskich, Suwalszczyzny, w których się wychowywał się nad wodą, to on wszczepił w nas jakby te zamiłowanie do wędkarstwa, tak? Następnie mój tata Mariusz, który również rzadko w sumie te ryby dawien dawna temu troszkę łapał, ale też mega zajarany wędkarstwem. No w sumie jak tu nie być zajaranym wędkarstwem, po prostu cudowna sprawa, tak? Więc mój tato, mój dziadek, no i oczywiście tutaj po mojej prawicy, to znaczy jak patrzycie na ekran, to z prawej strony, a po mojej lewicy ten najwyższy drągal to mój syn, zresztą koszykarz Trójeczki Olsztyn, którego serdecznie pozdrawiamy. Adrian, zupełnie niewkręcony w wędkarstwo, ale pojechał z nami, chciał spędzić z nami miło czas, z czego się bardzo cieszę. I w sumie miałem taki mały plan, żeby jednak go troszkę zajarać tym całym wędkarstwem. Czy mi się udało? To się dopiero okaże.
Ale fajnie, że z nami był, fajnie, że się w takim gronie udało spotkać. Na pewno przymiła pamiątka będzie. Dlatego też ten film robię. To ma być przede wszystkim dla mnie pamiątka, pamiątka dla mojej rodziny, ale też i może coś sobie każdy z Was z tego coś podpatrzy, może też łowisko mało znane, czy akurat w tej części Polski, co rozmawiam z ludźmi, no niewielu osób tutaj na przykład z moich okolic Olsztyna wie, że koło Giżycka jest takie super łowisko, które nazywa się Kruklin. Są to trzy, powiedzmy trzy podstawowe stawy, które tam się znajdują, najmniejszy, średni i największy. My akurat siedzieliśmy w tym miejscu, którym Wam teraz pokazuję, czyli między dwoma stawami, gdzie jedna ekipa, czyli ci spławikowcy, dziadek z ojcem mogli łapać sobie na tym średnim stawie, gdzie jest duża populacja karasi, w sumie karpi, leszczy, linów, a ja łapałem na dużym stawie, gdzie jest możliwość wywózki. I po prostu sobie jakoś tam w drogę nie wchodziliśmy, a miejsce naprawdę przesympatyczne. Dlaczego tam? Dlaczego na przykład nie pod Olsztynem? Ci, którzy oglądają mnie na przykład i wiedzą, że pod Olsztynem jest podobne łowisko. Z jednego prostego względu na tym łowisku pod Olsztynem nie ma praktycznie żadnego regulaminu, wolna amerykanka. Ja nie mogę patrzeć na to, jak tam się ryby traktuje, jak to jest zarządzane. Sam zresztą kiedyś tam zaczynałem oczywiście, ale powiem szczerze, to właśnie od właścicieli takich łowisk powinny wychodzić lekcje, powinni dawać przykład nam, młodym wędkarzom, jak powinno się traktować ryby, jak powinno się traktować karpia, a nie po prostu tak jak tu jest, tu pod Olsztynem. Dlatego postanowiłem pojechać aż do Giżycka. Pod Giżycko, 10 km od Giżycka jest łowisko Kruklin, gdzie naprawdę właściciel tego łowiska dba o te karpie. Karpie są piękne, waleczne, stanowiska są przygotowane, można sobie zarezerwować stanowisko, są domki do wynajęcia. Naprawdę polecam te łowisko i kto ma ochotę wybrać się z rodzinką, gdzie część może właśnie sobie połapać na spławik, czy też na fiderka jakieś fajnej karasie, karpie lub też inną populację białej ryby. Tak samo ty możesz połapać sobie naprawdę duże, fajne karpie, które tam dochodzą już praktycznie do 20 kilo. Słuchajcie, no film zaczyna się jakby z tego miejsca, z jednego prostego względu. Niestety praktycznie nic nie udało mi się nagrać. Czemu? Jak zwykle, jak to w tym sezonie. Po prostu Wisi nade mną chyba w tym sezonie jakaś klątwa. No ale w skrócie. Pojechaliśmy w czwartek wieczorem, ze względu na to, że za bardzo tam nie ma jakiegoś systemu rezerwacji stanowisk, więc postanowiłem, mieliśmy jechać w piątek z samego rana, ale postanowiłem wyjechać w czwartek wieczorem z uwagi na to, że wtedy wędkarze po prostu schodzą z łowiska, schodzą ze stawów i wtedy można sobie po prostu jakieś fajne miejsce zarezerwować, a jak widzieliście poprzednio na zdjęciu, konkretnie chciałem te miejsce mieć, tak? Więc wyjechaliśmy w czwartek wieczorem, żeby jak właśnie wędkarze zejdą z łowiska, móc sobie usiąść na tym miejscu, które sobie wcześniej zaplanowałem. Do północy się rozkładaliśmy namioty, poszliśmy spać. Rano oczywiście przygotowywanie papu, przygotowanie zestawów, wywożenie zestawów. I gdzieś koło godziny 11, 12 przychodziła obok nas jakaś taka wielka chmura. Ale słuchajcie, no przychodziła, przepraszam, tylko wyciszę telefon. Przychodziła obok nas jakaś taka wielka chmura. Ale przychodziła obok i byliśmy pewni, że on nie przejdzie. Aż w pewnym momencie chmura zmieniła kierunek i szła prosto na nas. Słuchajcie, trwało to 45 sekund, jak uderzył w nas naprawdę mega mocny wiatr, gdzie tam naprawdę ten wiatr jest mega spotęgowany ze względu na to, że łowisko Kruklin znajduje się na polu, gdzie dookoła praktycznie nie ma żadnego lasu, zadrzewień, jest pole, pola uprawne, więc ten wiatr jeszcze pewnie uderzył nas ze zdwojoną mocą. Każdy z nas złapał po swoim namiocie. Ja złapałem parasol, chciałem go szybko złożyć i w trakcie składania parasola po prostu wiatr zabrał mi namiot Foxa. Po prostu słuchajcie, razem z całym wyposażeniem, razem z dwoma łóżkami, które były w środku, po prostu zmieliło i po tej drodze, zanim go dogoniłem, to jakieś 15 metrów wiatr przemielił mi namiot. No było to coś okropny widok, <laughs> doskonale wiecie. No i co się okazało? No, wiatr ustał, deszcz przestał padać. No i co się okazało, że namiot porwany, stelaż połamany, więc naprawdę wielka załamka. Załamka też dlatego, iż wiedząc, że za 2 tygodnie jadę z żoną na Tuszynek na 5- czy 6-dniowy wypad, 6-dobowy, gdzie no de facto ten namiot jest mi mega potrzebny, więc uwierzcie mi, mega załamka, wykuł na maksa. Po prostu wszystko mi się odechciało. Nie chciało mi się nagrywać, odechciało mi się łapać, odechciało mi się po prostu wszystkiego.
Humor troszkę wrócił w momencie, jak rybka trochę zaczęła współpracować. Z synem wypracowaliśmy 4 brania, 4 ryby, 2 karpie, 1 amur. Troszkę to nasze humory polepszyło, chwyciłem wtedy za kamerę, ale to już nie było to. Cały misterny plan ogólnie mi się rozłożył. Miałem naprawdę z synem zaplanowane, że on miał być operatorem, mieliśmy wywózki nagrywać, jak jest robione papu, co robimy, jak robimy, zestawy, przypony. No naprawdę plan był ambitny, ale po prostu ten wiatr, ta cała sytuacja po prostu nas, a przede wszystkim mnie mocno przydołowała. Dlatego też witam się z Wami z tego miejsca i dlatego też zaproszę Was tylko po prostu na krótką jakąś zajawkę z tego wypadu. I tyle, co mam do powiedzenia. Zapraszam Was bardzo serdecznie na, już mam nadzieję, na następny vlog, vlog z Tuszynka, stanowisko Karpionek. 5 dni z moją żoną. Mam zamiar tam zapolować i odczarować w tym roku łapanie. Zobaczymy, czy trafię, czy będzie dobrze. Pogoda na razie zapowiada się, że upałów nie będzie, ma być takie średnio 20 stopni. Zobaczymy. Trzymam mocno kciuki, trzymajcie mocno kciuki, żebym w końcu coś w tym sezonie jakoś troszkę coś już zaczął łapać. Już mamy w sumie połowę lipca. Słuchajcie, w każdym filmie też chciałbym właśnie pokazywać Wam jakieś nowości ze sprzętu, które posiadam, które będą mi się sprawdzać, które mi się sprawdzają, a które się na przykład też nie sprawdzają. Ja na przykład w swoim mieście Olsztynie nie mam takiego sklepu wędkarskiego, mimo że miasto wojewódzkie, gdzie mogłem właśnie przed zakupem jakiegoś sprzętu po prostu go sprawdzić, zobaczyć, jak wygląda, dotknąć i tak dalej, i tak dalej. Wszystko kupuję niestety przez internet. Dlatego też często zwracam uwagę na innych filmach właśnie na sprzęt, jak ktoś coś opowiada o sprzęcie, o jakichś nowościach. Mega to jest pomocne, więc postanowiłem, że też w każdym filmie coś takiego będę robił. W tym na przykład filmie chciałbym Wam pokazać coś, co przyszło do mnie dosłownie 2 dni temu. Słuchajcie, na zasiadkach zawsze mam problem z telefonem, który mi się szybko rozładuje. Jesienią na przykład, jak temperatura spada poniżej 10 stopni, to telefon, jeżeli złapie taki jest chłodniejszy klimat, to potrafi nawet, jak go włączam, patrzę, ma 30% i raptem jeb, zjeżdża do zera. Częste ładowanie, a wiemy, ja używam na przykład Deepera, to też potrzebuję mieć telefon naładowany, z dużą baterią, z dużym ekranem, no i też ewentualnie jak jest jakaś mrzawka, jakiś deszczyk, no to żeby ten telefon nie bać się, że mi jakoś zamoknie, tak? Dlatego znalazłem na internecie taką firmę, która nazywa się Blackview.
Ta firma wyprodukowała telefon serii BV9100. Słuchajcie, wygooglujcie sobie, zobaczcie, Blackview 9100. Ogólnie niczym nie odbiega, jeżeli chodzi o wnętrze, o system, 4G ogólnie, możliwość włożenia dwóch kart SIM, system Android, menu polskie. Więc naprawdę niczym nie odbiega od wszystkich tych Huawei'ów, Samsungów czy innych jakichś tam telefonów, które są wyrabiane, ale ma jedną zajebistą, najważniejszą funkcję, o którą mi chodziło. Bateria 13 000 mAh. Słuchajcie, mój powerbank, dwa powerbanki, które posiadam, nie posiadają takiej mocy przerobowej. Naprawdę mega sprawa. Ogólnie telefon mam tutaj, teraz się ładuje. Będę go ogólnie testował na Tuszynku, więc wtedy na pewno więcej Wam opowiem, jak mi się sprawdzał, czy bateria rzeczywiście trzyma ten tydzień czasu. Co najważniejsze, telefon ponoć ma trzymać tydzień czasu, 13 000 mAh i jest wodoodporny, wstrząsoodporny i tam z kurzem też jak najbardziej nie ma problemu. Czyli mam nadzieję, że mi się mega sprawdzi przede wszystkim co do Deepera, czyli nawet jak będzie deszcz padał, mogę spokojnie sobie ten telefon położyć i sondować sobie dno łowiska, na którym jestem. No i też przede wszystkim mam nadzieję, że już nie będę musiał się na zasiadce martwić o ładowanie, o baterię, gdyż no, ma naprawdę wytrzymać dużo czasu. Czy tak będzie, jak się będzie mi ten telefon sprawował, to Wam opowiem w następnym vlogu, jak go sobie przetestuję. Blackview 9100, sprawdźcie sobie, wygooglujcie. Na tą chwilę nic więcej nie mogę Wam na temat tego telefonu powiedzieć. Ok, słuchajcie, jak wspominałem, nie chcę przedłużać, nie chcę tutaj jakoś się rozwijać zbyt mocno. Najważniejsze rzeczy usłyszeliście. Zapraszam Was na krótki filmik z zasiadki na łowisku Kruklin koło Giżycka razem z moją całą familią. I do zobaczenia na następnym vlogu z Tuszynka. Trzymajcie się i trzymajcie kciuki. Pa! Co tam, ryby szukasz? Konary? Dziadek chyba zjadł i chyba chce jeszcze.
Właśnie branie nastąpiło. Synek ciągnie. Jest, jest, widzę po żyłce. Spokojnie. Pilnuj hamulec i ciągnij do siebie, no. A, D, A, D, A.
Nie, nie, nie.
Cicho, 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 cicho. <laughs> Tato, nie pomagaj.
Adi, jeżeli to jest amur, jeżeli krzyknę z wody, że to jest amur, odkręć hamulec, bo on przy brzegu zrobi kurde gwałtowną torpedę.
Zrywa. Zrywa, tak. Adi, pokaż swoją twarz jako tego, który... O, tak, ciągniesz, ciągniesz go. To amur?
Chyba sobie rekord pobiłeś.
Brawo! Spójrzcie na dziadka, spójrzcie na dziadka Staśka. O Jezu.
Ma więcej niż 12.
Wow. Super. O, sam się zdziwiłeś, co? <laughs> No jak nie walczył? No walczył z tobą. Albo się ciebie przestraszył po prostu. No, Adrianku, gratulacje. Oj, oj, co tu tam nam skacze? Ale piękną rybę wyciągnąłeś. Walczy, cały czas walczy. No i ile będzie? Zgadujmy.
Ja obstawiam 12 800.
15.
14. Dziadek, ty ile?
Nie no, 15 ma.
12.
Ile?
12, równo 12.
Tak?
To tyle co mój stary.
Równo 12 kilo.
<laughs> Brawo, Aldi.
Ale jakiś grubszy się wydaje niż mój taki.
Żółwik, brawo. No ale rekord, tak?
Równo 12.
No nie, znaczy 12 już miałem.
Nie?
Dobra, wsadź tak ręce pod niego. Tak, żebyś dwoma palcami tymi pod tą płetwę dwa palce wsadził, tu żeby palec wystawał i tutaj.
Tu między palce, żeby to było między palce. Jak chcesz, o tak? I tu, żeby były palce. O! I teraz spróbuj go, o!
Pokaż go.
Do góry. Weź tu palce. O, tak o, o! I widzisz? I on teraz jest ten. Super, Adi. Czekaj, trzeba.
Weź położyj.
Tata pomaga.
Żyje.
12 kilo.
12 jest, jest.
Mój syn.
Buzi.
Jedzie.
Jest. <laughs> Super. Brawo, dziadek bije brawo. Pradziadek. <laughs>
PB nie, tak? Bo jak jest rekord, to się leje.
Nie, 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 to jeszcze nie.
Wypuść.
No. Adi. O, ale mięśnie jakie masz teraz.
Żegnaj. Udź.
Odepnij tam do końca. Popatrz, czy rybka w ogóle chce płynąć. Ktoś odczeka chwilę.
Pomóż jej, no.
Popłyna?
Bo sok.
A.
Uhuhuhu! Poszła! <laughs> Brawo, Adi.
Dzięki.
Jest moc! Jak jest, synek? Co? Słabo? Błogie lenistwo, co? Te karpiarstwo nudne, co? No słuchajcie, nie wiem na razie, która to w nocy, ale piękne branie, jak nie amurowe, niesamowita rola. I synkowi na Ronnie Riga, kryla, zresztą też, więc w ogóle nic tu nie gra, ani na słodko, na śmierdziuszka, na kryla, amurek nam wjechał po ładnej rolce. Naprawdę nieźle odjechał, muszę wam powiedzieć. Nie jak amur, myślałem, że Jakiś ładny karpik, a tu amurek nam się trafił. Jak, łowca?
Super.
Twój pierwszy amur?
Nie wiem, chyba jo.
Chyba jo.
Chyba jo.
Nie będziemy go ważyć, nie będziemy go męczyć, szybko wypuszczamy do wody. Brawo, gratulujemy.
Dzięki.
Dzięki.
O,
I jak tam?
szczerze?
No.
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 Super jest. Jest super.
Jakiś szybki film instruktażowy, jak się łapie.
A proszę uprzejmie, tak?
Tak.
Proszę uprzejmie. Syn mnie nauczył, jak się nakłada kukurydzę na przykład na haczyk. Już moment, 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 niech on tu tylko przyjdzie. O, proszę uprzejmie. Haczyczek jest mały, co prawda. Teraz dzikunka wyjmujemy z tego, żeby oczyścić haczyk. Proszę uprzejmie, bierzemy Bonduel. Polecam Bonduel. Może to kryptoreklama jest, ale przepraszam uprzejmie, ale to jest Bonduel. Kukurydzkę. Więc tak, za krawędź naciągamy ją, przeciągamy cały haczyk i o, proszę spojrzeć, o, i klinujemy go po prostu, o, wczepiając go. Synku, czy tak mnie uczyłeś?
Tak.
Dobrze. I teraz tak, zarzucamy, proszę delikatnie, żeby nie przestraszyć rybki.
Jak tam senior?
Bardzo dobrze.
To nic nie mów, bo i tak się nie słychać. <laughs>
Ty nic nie krzycz. A ja taki nieuczesany.
<laughs> Ja taki nie taki nieuczesany.
<laughs> Tak?
3 dni włosów nie myłem, ojejku.
3 dni włosów nie myłeś?
No, wybaczcie mi widzowie. Nie myłem.
Drodzy widzowie, wybaczcie mu. 3 dni włosów nie mył.
Tu film kręcą, a my tacy nieprzygotowani.
Zapraszam na mojego Instagrama, Dikrupiński.
<laughs>
Ja, yeah.
<laughs> Zapraszam.
Kolo.
A co ty masz na tym Instagramie, że tak zapraszasz?
No wiesz, no. Fajne foteczki. Sami się dowiedzcie, co tam jest.
<laughs> Tak?
<laughs> No.
Masz koszykarz, Trójeczka Olsztyn.
Proste, że tak.
Pozdrawiamy Trójeczkę Olsztyn, co?
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. I zapraszamy na lody. <laughs>
<laughs>
<laughs> Lodolandia!
O, dziadek trochę opalony.
Trochę tak.
Nie, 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 dobra.
<laughs> Nie, bo
Koniec.
<laughs> Nie, dobra, dobra.
Idziemy dalej.
dostaniemy demonetyzację.
Ostatni wieczór przed nami.
O, radyjko się zepsuło.
Jak widzicie, dobre humory.
Ostatnia noc.
Tak jest.
Aż się nie chce wracać.
Ta ostatnia niedziela.
Ale nie śpiewaj może, co?
Nie, nie będę śpiewał.
No, dzięki.
Bo nikt mi nie da subskrypcji wtedy, jak będę tak śpiewał.
Dokładnie. Właśnie, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał <laughs> Przemysław Krupiński.
Nie subskrybujcie. Subskrybujcie, jak wam się podoba. Ja tu nikogo do niczego nie będę namawiał.
Ale tu macie przycisk na dole, nie?
<laughs>
<laughs>
I nie zapominajcie o suszarkach.
No. <laughs> Tak, suszarki na zasiadkę.
Suszarki zawsze trzeba brać.
Tak, są...
Zawsze się przydadzą. Mega.
Przydadzą się.
Do wszystkiego.
Zawsze.
No dobra, księżyc, petarda. No siema Adi, jakie twoje oczekiwania wobec wyjazdu były?
A więc... Dobry. Bałem się, że będzie nudno, że będzie gorąco. Gorąco było, ale nudno nie było. Złowiłem parę fajnych rybek. Jednego 10-kilowego, przepraszam, 12-kilowego karpia. I to w dzień. W nocy złapałem amurka, bardzo fajną rybkę.
Twój pierwszy amur, więc za chwilę chrzest, tak?
Nie, bez chrztu, ale tak, mój pierwszy amur, ale bez chrztu.
Chrzest musi być i nie ma takiej opcji.
I no, wyjazd był bardzo fajny, spało się dobrze, tata chrapał, ale
No twoje oczekiwania spełnione?
powiedzmy,
Powiedzmy. No dobrze, no to super. Ja to się cieszę, że bakcylka złapałeś, bo to...
że to jest
Ja to się cieszę, że bakcyla mój syn złapał. To mój był cel na ten wyjazd, nie żadne karpie, nie żadne rybki, tylko to, żeby syn właśnie złapał. Na czym polega karpiarstwo? Może niekoniecznie akurat ryby dalej go może nie interesują, ale przynajmniej kulinarnie go zainteresowałem, jak na obozowisku można fajnie sobie porobić jedzonko, tosty, nie tosty, tortille robiliśmy, więc może tutaj w ten deseń uderzyłem i chyba trafiłem w sedno, więc może niedługo pojedziemy we dwójkę sami gdzieś na jakąś dłuższą może zasiadkę, taką prawdziwą nad jezioro.
możliwe.
Zobaczymy. Dobra, trzymajcie się.
<laughs>